Szkoda, że w takich okolicznościach straciliśmy bramkę, bo to ta bramka padła, odbijając się od pleców mojego zawodnika, który leżał po rykoszecie. Na pewno drużyna Olsztyna była zespołem, który się dłużej utrzymywał przy piłce. Tak sobie założyliśmy przed meczem. Szukaliśmy gry z kontrataku. Dzisiaj niestety my jako zespół w grze ofensywnej no, wyglądaliśmy słabo, ale muszę pochwalić zespół za grę defensywną, bo jedyne zagrożenie ze strony Olsztyna było po stałych fragmentach gry, gdzie nas przewyższali na pewno warunkami fizycznymi i grą w powietrzu. Jedna sytuacja w 83 minucie z gry, gdzie z prawej strony zawodnik wyszedł sam na sam, trafiając mojego bramkarza, ale tak jak powiedziałem na początku, szkoda, bo liczyłem na to, że dzisiaj zagramy na zero i niestety biednemu wiatr w oczy i nawet w takich sytuacjach, gdzie mój zawodnik leży i piłka idzie na aut bramkowy, trafia. Niestety w takich okolicznościach przegraliśmy, ale tak jak powiedziałem, zespół Olsztyna dłużej się utrzymywał przy piłce, tak sobie założyliśmy. Dziękuję.
Bardzo proszę, trener Kaczmarek.
No muszę powiedzieć, że rzeczywiście, tak jak tutaj trener powiedział, że zespół Otwocka grał bardzo defensywnie i rzeczywiście to spowodowało, że tych sytuacji było mało. Mieliśmy więcej z gry, ale dobrze zorganizowany Otwock po prostu nam utrudniał. Mimo wszystko my mieliśmy kilka idealnych sytuacji, jak już taka sytuacja w 44 minucie, Koprucki z metra podał piłkę bramkarzowi, to takiej sytuacji nie możemy marnować, żeby wygrywać spotkanie. Ja myślę, że mimo, powiedziałbym, bardzo przeciętnego meczu z naszej strony, to zwycięstwo było zasłużone, bo byliśmy zespołem, który chciał wygrać to spotkanie, który szedł do przodu. Fakt, że tutaj trafiliśmy na duży opór Otwocka, który bardzo dobrze się bronił, także gra się do końca i niezależnie czy w 88 czy w 90 strzela się bramki. Nam się to udało i to już drugie spotkanie. To potwierdza, że jeżeli chodzi o przygotowanie fizyczne do sezonu, to jesteśmy nieźle przygotowani i to poskutkowało zdobyciem 6 punktów w dwóch meczach, więc przed nami kolejne spotkania, gdzie musimy się teraz pozbierać na następne spotkanie. Ja chciałbym podziękować tutaj przy okazji od razu tutaj pracownikom OSiR-u, którzy przygotowali bardzo dobrze tą płytę. Oczywiście było sporo kłopotów, ale udało się naprawdę, boisko było idealne jak na tą porę roku i jesteśmy bardzo zadowoleni. Często się z panem Leszkiem spieramy tam jak i co, ale tutaj rzeczywiście wyszło na jego decyzję i wydaje mi się, że dobrze było boisko przygotowane i to pewnie trener też by to potwierdził, jak na tą porę zupełnie przyzwoicie. Także ja dziękuję bardzo.